Elo. W tym materiale Kałach ogląda i komentuje film Żydowscy kłamscy Holokaustu na kanale Zakazane Historie. Zapraszam do oglądania.
Opowiem Państwu o tym, dlaczego Żydzi uważają dzisiaj Polaków za kolaborantów Hitlera, współodpowiedzialnych za zagładę Żydów w czasie II wojny światowej.
Zobaczmy to.
Dowiecie się, czemu to służy i kto czerpie z tego korzyści. Środowiska żydowskie na całym świecie od wielu lat przypisują Polsce i Polakom udział w zagładzie Żydów. Bardzo często w tych opiniach jesteśmy największymi pomocnikami Niemców w zagładzie.
Okej.
Ilekroć słyszymy te opinie, zadajemy sobie pytanie, dlaczego tak jest? Dlaczego nawet bardzo młodzi Izraelczycy, którzy przyjeżdżają do Polski, aby poznać historię Holokaustu, uważają na współsprawców zagłady?
Bo są głupi, kurwa.
Te opinie nie są wynikiem rzetelnej wiedzy o Holokauście, ale wynikiem indoktrynacji Izraelczyków. Już w pierwszych latach szkoły średniej uczestniczą oni w programach edukacyjnych poświęconych Holokaustowi.
Bo to propaganda żydowska, no.
W ich ramach odbywają się wycieczki do Polski, w czasie których poznają oni miejsca zagłady Żydów, jakie znajdują się w naszym kraju. Najważniejszym elementem tych wycieczek jest udział w Marszu Żywych, w trakcie którego demonstrują swój specyficzny patriotyzm. Ale zanim przyjadą do Polski, otrzymują najpierw wyselekcjonowaną wiedzę, która ma im pomóc w interpretacji wydarzeń z przeszłości, z którymi zetkną się w czasie wycieczki do Polski.
Ale się musi chodzić z wiecznie naciągniętym penisem, jak oni mają tą skórkę, kurwa, za są, nie? Ja pierdolę, wiecznie truskawa na wierzchu.
Odbywa się to na bazie odpowiednio dobranej literatury Holokaustu. Malowany ptak Jerzego Kosińskiego i urywki z dzieciństwa Benjamina Wilkomirskiego należą do najważniejszych pozycji w tej literaturze.
No.
Obraz Polaka, jaki został naszkicowany w
Siema, jiu-jitsu, gadamy o penisach i o Żydach, wiesz?
malowanym ptaku Kosińskiego, to obraz psychopaty, wyrażającego radość z powodu mordowania Żydów. Skrytym marzeniem każdego Polaka jest według Kosińskiego przyłączenie się do Niemców i wspólne z nimi mordowanie Żydów. Ale nie są to tylko marzenia. Kosiński opisuje wiele historii, które pokazują, jak polski chłop morduje Żydów i wyładowuje na nich swoją nienawiść.
Aha.
Nie inaczej Polacy naszkicowani zostali w urywkach Wilkomirskiego. W jego książce Polacy również nienawidzą Żydów i biorą udział w ich mordowaniu. Opisy tych okrucieństw są tak drastyczne, że czytającemu książkę Wilkomirskiego młodemu Izraelczykowi
Ja wam coś powiem zaraz. Jeżeli Żydzi gadają, że nas nienawidzą i że jesteśmy k***arzami jak hitlerowcy, to by mi się kazał pierdolić w Izraelu, znacjonalizowałbym wszystkie te kamienice, które stoją, nie można ich ruszyć, bo jakiś ma do nich prawa. Zwyremontowałbym to w chuj, ciągną frajer. Taka prawda.
Kupę.
Dosłownie przewraca się w żołądku. To potęguje odbiór Polaków jako współodpowiedzialnych za zagładę Żydów. Książki Kosińskiego i Wilkomirskiego są jednak literacką fikcją. Ale to nie ma znaczenia, bo według twórców izraelskich programów nauczania najważniejsze jest to, że napisane zostały z wielką szczerością i wrażliwością.
No i co nam zrobią?
I dlatego najlepiej nadają się do edukowania młodych pokoleń.
Ja bym zerwał relacje z Izraelem i Ej, jak to? Dziwię, czemu ludzie głosują na Brauna. Żydzi nas obwiniają o Holokaust, a później my palimy Hanuki, kurwa. Ja
Ci mogą również czerpać wiedzę o Holokauście z izraelskich mediów, a te, poruszając tematykę Holokaustu, zawsze podkreślają, że Polacy byli najgorliwszymi pomocnikami Hitlera.
i się nie dziwię, skąd Braun ma poparcie.
To wszystko powoduje, że w naturalny sposób pojawia się u nich przekonanie, że Polska to kraj nieprzyjazny Żydom, a Polacy są od dawna antysemitami.
O.
Warto również podkreślić, że izraelskie media poświęcają bardzo wiele uwagi tematyce Holokaustu. W zasadzie nie ma tygodnia, aby w izraelskiej prasie nie opublikowano artykułu dotyczącego Holokaustu. Można by nawet rzec, że ilość artykułów prasowych na temat Holokaustu pod względem ilości ustępuje jedynie prognozom pogody.
Aha.
Nie inaczej jest z literaturą naukową poświęconą zagładzie Żydów.
O kurwa.
Jej liczbę skromnie można oszacować na co najmniej kilkadziesiąt tysięcy publikacji. Zarówno artykuły prasowe, jak i literatura naukowa na temat Holokaustu już dawno przestały skupiać się na pokazywaniu sprawczej roli Niemców. Za to z lubością eksponują one wątek udziału Polaków w zagładzie. Jedną z najważniejszych pozycji naukowych w tym zakresie jest książka Daniela Goldhagena, zatytułowana Gorliwi kaci Hitlera – Zwyczajni Niemcy i Holokaust. Według Goldhagena Hitler jedynie wyzwolił dławione od dawna antysemickie nastroje, a te były obecne wśród Polaków od zawsze. Jeden z książki Goldhagena mówi wprost: naziści wspólnie z wielką liczbą zwyczajnych
Ja czasami dochodzę do wniosku, że Żydów to się tak po prostu nie da lubić. Autentycznie. Naprawdę. Oni czasami się zachowują jak kurwa ludzie.
Niemców przy pomocy kolaborujących Polaków prześladowali, tropili i oszukiwali europejskich Żydów oraz zamordowali 6 milionów z nich, a około miliona zagazowali i spalili w Auschwitz.
So anti-Semitism is coursing the globe in a variety of different forms and streams with different emotional effects and different cognitive content. And it's hard to grapple with it. It's hard to get a handle on what exactly it is. I want to start highlight
Goldhagen swoją wersję Holokaustu skonstruował w taki sposób, że trudno jest podjąć z nim skuteczną polemikę.
the notion that Jews are cowards, or is something you've
Równie ważna stała się książka Jana Tomasza Grossa Sąsiedzi. Historia zagłady żydowskiego miasteczka, opisująca historię pogromu w Jedwabnem, jakiego w lipcu 1941 roku mieli dopuścić się Polacy na tamtejszych Żydach. Gross mówi o dławionym od dawna polskim antysemityzmie i w taki z góry założony sposób opisuje wydarzenia w Jedwabnem.
Jak pisze w swojej książce, ta ukryta wrogość Polaków do Żydów stała się w Jedwabnem śmiercionośna i doprowadziła do tego, że polska połowa ludności miasta zamordowała żydowską połowę, a
Czyli Jedwabne jest przypisywane nam, Polakom? Naprawdę? Przez Żydów?
rola Niemców ograniczała się do robienia zdjęć.
XQP.
Można postawić pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego jest tyle publikacji przypisujących Polakom udział w Holokauście, skoro oni sami byli ofiarami Hitlera i jego zbrodniczego systemu? Czemu ma służyć powielanie tych opinii? Otóż nie byłoby tak, gdyby nie istniało światowe przedsiębiorstwo Holocaust.
Ale jaja.
O nim zrobiło się głośno w 2003 roku, gdy Norman Finkelstein, amerykański historyk żydowskiego pochodzenia, opublikował książkę pod takim właśnie tytułem. Finkelstein pokazał w niej jasno, że Holokaust interpretowany jest przez środowiska żydowskie w taki sposób, aby kolejne narody mogły być jego współsprawcami i aby móc wyłudzić od nich
Okej. A ja słyszałem, że tam w Holololo to coś z liczbami jest nie tak.
odszkodowania za majątek pozostawiony przez ofiary Holokaustu. W ten właśnie sposób, jak tłumaczy Finkelstein, Holokaust stał się dochodowym biznesem, z którego zyski czerpią przede wszystkim ci Żydzi, którzy wcale nie byli jego ofiarami. I dlatego Finkelstein nazwał to przedsiębiorstwem Holokaust.
O.
Początki przedsiębiorstwa Holokaust sięgają lat 70., gdy rząd Republiki Federalnej Niemiec zaczął wypłacać odszkodowania żyjącym jeszcze ofiarom Holokaustu. Te wypłaty zakończyły się w drugiej połowie lat 80. Łącznie było to ponad 4 miliony osób, z których połowa mieszkała w Izraelu. Na przełomie lat 80. i 90. środowiska żydowskie zainspirowały kampanię propagandową wobec Szwajcarii, domagając się od niej zwrotu oszczędności ofiar Holokaustu.
Aha. <laughs>
Przed wybuchem II wojny światowej wielu Żydów, kierując się swoimi obawami, przeniosło swoje oszczędności do szwajcarskich banków. Po wojnie tysiące takich kont nie miało właścicieli, ani też spadkobierców. I właśnie te konta stały się kolejnym celem przedsiębiorstwa Holokaust.
Ciekawe.
Dlatego uruchomiło ono kampanię propagandową wobec Szwajcarii, która po kilku latach zaczęła przynosić rezultaty. Szwajcarskie banki utworzyły specjalny fundusz odszkodowawczy, który miał zaspokoić te roszczenia. Do 2001 roku funduszu wypłacona została kwota 340 milionów dolarów, którą rozdzielono pomiędzy 255 tysięcy osób narodowości żydowskiej.
Ja
W tej grupie było 124 tysiące obywateli Izraela i 62 tysiące obywateli Stanów Zjednoczonych. Pozostali byli obywatelami innych państw. Po Szwajcarii na celowniku przedsiębiorstwa Holokaust znalazła się Polska, wobec której również wytoczyło ono kampanię propagandową, mającą wywrzeć nacisk na polskie władze.
Idę sobie ręce umyć, zaraz przyjdę.
Najpierw, jak grzyby po deszczu, zaczęły pojawiać się publikacje historyczne i prasowe mówiące o tym, że Polacy jako naród tradycyjnie antysemicki aktywnie brali udział w Holokauście, mordując Żydów i grabiąc ich mienie. Ten temat był następnie powielany przez organizacje żydowskie. Dopiero po tej kampanii propagandowej Światowy Kongres Żydów skierował w 2001 roku do sądu w Nowym Jorku pozew przeciwko polskiemu państwu o odszkodowanie za majątek ofiar Holokaustu.
Jego wartość szacowano na kwotę 60-65 miliardów dolarów. Po uruchomieniu tego procesu organizacje żydowskie wezwały polskie władze, aby te rozwiązały problem zgłoszonych roszczeń. Kolejnym krokiem była deklaracja terezińska z 2009 roku dotycząca mienia ofiar Holokaustu i związanych z nim roszczeń, którą sygnowało 46 państw, w tym także Polska. Wprawdzie ta deklaracja nie rodziła skutków prawnych, ale wzywała państwa do rozwiązania problemu tych odszkodowań. Tego domagał się od polskiego rządu przebywający z wizytą w Polsce w maju 2011 roku prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama. Po tej wizycie Obamy polskie władze zmuszone zostały do podjęcia rozmów w sprawie odszkodowań z żydowską agencją HEART. W marcu 2013 roku do Polski przybyła pięcioosobowa delegacja HEART z Robertem Brownem na czele, która razem z przedstawicielami ambasady Izraela w Warszawie zainicjowała te rozmowy. I niebawem był ich rezultat. W marcu 2014 roku polski parlament znowelizował ustawę kombatancką, która poszerzyła krąg uprawnionych osób do pobierania świadczeń kombatanckich.
Okej.
Zapisano w niej, że te uprawnienia przysługują wszystkim Żydom, którzy byli na terytorium okupowanej Polski w czasie II wojny światowej. Izraelski dziennik Time of Israel radośnie obwieścił wówczas, że 50 tysiącom obywateli Izraela będzie wypłacana renta w zamian za szkody, jakich doznali w Polsce w czasie wojny. Ale to miało być dopiero
A to nie powinni Niemcy płacić? Przecież to Z jakiej racji Polacy mają płacić pieniądze za to, co robili Niemcy w naszym kraju? To jest
początkiem sukcesu. Najważniejszym celem prowadzonych z polskimi władzami rozmów było tak zwane mienie bezspadkowe, czyli majątek pozostawiony przez ofiary Holokaustu, po których nie ma spadkobierców, a który z mocy prawa należy do Skarbu Państwa. Aby ten cel osiągnąć, szefowie przedsiębiorstwa Holokaust doprowadzili do uchwalenia w kwietniu 2017 roku przez amerykański Kongres tzw. ustawy 447, w której pojawiło się pojęcie mienia bezspadkowego. Ustawa 447 miała wywrzeć dodatkową presję na polskie władze, albowiem była w niej mowa o monitorowaniu wykonania deklaracji terezińskiej, którą, jak już wspomniałem, podpisała także Polska. Gdy w czerwcu 2018 roku polski Sejm znowelizował ustawę o Instytucie Pamięci Narodowej, wprowadzając sankcje karne wobec osób, które przypisują narodowi polskiemu odpowiedzialność za zbrodnie popełnione w czasie wojny przez Niemców, w Izraelu zawrzało.
Proszę.
Rząd w Tel Awiwie i środowiska żydowskie na całym świecie zaczęły wówczas
Ja to wam powiem szczerze, mi to się wydaje, że Rzymianie to jest jakaś sekta, chłopie. Autentycznie. I zabrzmi to szursko w się wydaje, że Rzymianie chcą rządzić światem. Chłopie, oni są kurwami, nie? Tak prywatnie. W sensie nie wyzywam narodu żydowskiego, tylko że mają taki charakter.
oskarżać Polskę o ukrywanie prawdy w sprawie zachowania Polaków w czasie wojny i ograniczanie swobody badań historycznych. W rezultacie tych oskarżeń wprowadzony do ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej zapis został potem usunięty przez Sejm.
Przedsiębiorstwo Holokaust, pomimo tego, że nie osiągnęło jeszcze powziętego celu, nie traci nadziei i kontynuuje swoje działania wobec Polski. I dlatego Jehuda Evron, szef Komisji do Spraw Restytucji Mienia Ofiar Holokaustu w izraelskim Knesecie, zaapelował do społeczności żydowskiej na całym świecie słowami: Musimy kontynuować walkę, nawet gdy sytuacja jest trudna. Tyle tylko, że tej walki nie można kontynuować bez polskiego antysemityzmu i polskiego udziału w zagładzie.